Niby pokazują ludzie Ludwikowice Kłodzkie. Nie ma drewnianej zabudowy tu wokół. Tamte budynki, które tu stoją, nie figurują na żadnym zdjęciu. Nie znajdziecie ich na żadnym zdjęciu. Jeżeli to by było faktycznie oryginalne zdjęcie, to z tej perspektywy, bo przeważnie z tej perspektywy jest zdjęcie robione, pokazywane w internecie ogólnie obiegowe. Nie ma tamtego budynku. Czyli to nie jest zdjęcie stąd. A takie chłodnie, takie, takie kominowe znajdują się na Górnym Śląsku i taki przykład takiej chłodni kominowej był w Wałbrzychu na kopalni Wałbrzych.
Tak.
Oczywiście, w Wałbrzychu bardzo podobnie stała też.
Dokładnie. A taka konstrukcja, jeszcze Krzyśku skończę, jest identyczna na Peenemünde, na Wolinie, znajduje się niedaleko Oświęcimia, Buna, Buna, jak się nazywał ten obóz?
Z tym, że mówię.
Był Auschwitz, Birkenau i Monowice. W Monowicach znajduje się dokładnie coś identycznego.
No
Tylko że tamto coś stoi na potężnej platformie betonowej. Grubość betonu dochodzi nawet do dziewięciu metrów. Na Peenemünde i na Wolinie dokładnie to samo. To, to odsyłam właśnie, jeżeli ktoś będzie na Wolinie, jezioro Turkusowe, tam gdzie była wyrzutnia V jeden.
Tak.
I tam dokładnie niedaleko jeziora Turkusowego znajduje się taka konstrukcja.
Normalnie do, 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 do końca wojny ją, ją okrokowali, bo to była
Wchodzi się na wzgórze i tam jest, tam właśnie Werner von Braun testował, e, testował silniki, napędy do V dwa i teoretycznie niby do V siedem.
kopalnia śmierć Ona formalnie była też dwudziestego roku.
Chciałem zwrócić waszą uwagę właśnie na stanowiska strzeleckie. To są bunkry strzeleckie. Zwróćcie uwagę, że to jest jedyne miejsce, gdzie te wszystkie schrony i bunkry są skierowane stanowiskami ogniowymi w kierunku Muchołapki.
No.
Jedna z teorii była taka, że jeżeli Niemcom udało się otworzyć, na przykład zakrzywić czasoprzestrzeń, że niby to urządzenie miało do tego służyć, to w tym miejscu, gdyby coś się wydostało, natychmiast to trzeba było zdławić ogniem, prawda?
Ten budynek stał, ja, ja w niego kupowałem urządzenia w chyba w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wszystko było idealne, portala się można było znaleźć.
Zwróćcie uwagę, ile tu jest stanowisk ogniowych.
Żołnierze.
Naprzeciwko, na tamtym wzgórzu dokładnie się znajdują. Jeżeli to była zwykła kopalnia, jeżeli była zwykła chłodnia kominowa, to po co tyle stanowisk ogniowych?
Tak.
Tutaj, słuchajcie, w okolicy, jak się na wiosnę przejdziemy, jest masa transzei, masa okopów i masa stanowisk ogniowych dla artylerii.
No, dokładnie tak. No, tylko przez, przez ileś tam lat
I skierowanych w tą
I w tych miejscach,
pozwolono im coś tam zrobić.
stronę.
proszę, skierowane
Skierowanych.
Oni się okazało, że
Tak.
wszystkie są tutaj.
to, że to tak się wielkie stało,
E, słuchajcie, skierowane stanowiska ogniowe. Na Walimiu na przykład, na wprost, na Małej Sowie znajdowało się stanowisko artylerii, nie wiem jakiego kalibru, które było skierowane lufami bezpośrednio w wyjścia z tuneli.
to żeby polało. Radą miałem powstań wyjście. Opór na pewno na początku, jak to kopalnia, a
W Głuszycy na przykład schron za drugim zakładem, stanowisko ogniowe, które znajduje się niedaleko, tam znajdowała się armata osiemdziesiąt milimetrów, ona była zaspawana, skierowana bezpośrednio w wyjście i ona miała tylko sześćdziesiąt pocisków. I te sześćdziesiąt pocisków miała wystrzelić w jak najkrótszym czasie bezpośrednio ogniem na wprost w wyjście tunelu. Po co? I tu się rodzi właśnie pytanie. Słuchajcie, to co widzieliśmy teraz w tym tunelu, te wypusty takie, co z cegły, co były zrobione.
Mhm.
Są różne teorie, są różne teorie, że to miały być kable, że tam miały być rury, że tam miały być ozwojowanie, że całe te miejsce to miał być jeden wielki transformator.
Nie, no ja lubię chorągwie, bo chorągwie nie, chorągwie sprzedawali Tam, gdzie strzały z metalu, gdzie były strzały z metalu, tam była też wytwórnia mazi.
Jeżeli tutaj są te zaburzenia właśnie grawitacji, jeżeli coś tutaj miało być robione przez Niemców, to dokładnie by to tak wyglądało.
Chorągwie służyła.
Jeżeli ktoś chce za, za, zakrzywiać czasoprzestrzeń, jeżeli ktoś chce coś robić właśnie na taką skalę, musi stworzyć potężny agregat podziemny. I być może to miejsce tym było, dowodów na to nie ma. Ale mam nadzieję, że jak się przebijemy do niższych poziomów, zejdziemy niżej, to coś ciekawego znajdziemy.
I musi być dostarczona.
A żeby się dostać niżej naprawdę, naprawdę nie trzeba dużego wysiłku. Wystarczy nam długi weekend majowy, przyjeżdżamy tu, jesteśmy pięć dni i naprawdę wtedy, wtedy coś tutaj osiągniemy.
Musi być dostarczona duża ilość energii przede wszystkim. A tu mieli tą dużą, dużą energię, mogli dostarczać.
Dokładnie. Kapselek jest tutaj niedaleko. A, myślałem, że o energię ci chodzi.